To muszę, bez Boga i bez drugiego człowieka nie ma trzeźwości. Bo dzięki Bogu mam pogodę ducha. Staram się mieć czyste sumienie, wyciszony, żebym był niepodenerwowany i wszystko, żeby było to poukładane. A drugi człowiek jest mi potrzebny do tego, żeby z nim porozmawiać, jak przyjdzie nawrót choroby, jak przyjdą różne inne trudności, żeby się poradzić, żeby się wesprzeć, żeby się nawet, jak to właśnie bardzo często czynimy, pomodlić nawet za siebie. I za tą łaskę trzeźwości chwała Panu.
Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie.
Jezu, klękam przed Tobą z krzyżem własnego życia. Przy tej stacji nawet uczniowie odeszli od Ciebie, uciekli, a ona, Maryja, jest z Tobą, Twoja i nasza Matka. Ona wierna do końca.
Szła cicho, towarzysząc Ci, Jezu, w drodze na Kalwarię. Szła, liczyła każdy krok, każde potknięcie. Słyszała każde brutalne słowo. Widziała każdą kroplę krwi. Ona trwała przy Tobie w milczeniu, w miłości i w bólu. Jezu, i ja przychodzę pod Twój krzyż w imieniu wszystkich matek. Dziś dziękujemy Ci za Twoją matkę i za nasze matki, żyjące i za te, które już odeszły do wieczności. Wiele matek jakże bardzo, bardzo cierpi z powodu swoich dzieci schodzących na zgubne drogi. Jest to wielki ból każdej matki, której syn stał się alkoholikiem, której córka stała się narkomanką. Panie, który cierpisz w wielu matkach i razem z nimi dźwigasz ciężar ich życia, wlej w serca matek moc wytrwałej modlitwy i niezachwianej wiary.
Mam na imię Elżbieta, jestem wdową. Przeżyłam ze swoim mężem alkoholikiem 40 lat. Jestem też matką trzeźwych synów alkoholików. Kiedy dowiedziałam się, że mój mąż jest alkoholikiem, chciałam mu pomóc i skierowałam go na leczenie przymusowe. Kiedy na to leczenie on się nie zgłaszał, przyjechali, zabrali go i przechytrzył ich wszystkich, bo zgodził się, że pójdzie na leczenie dobrowolnie, że będzie przychodził. A żeby przychodzić na leczenie, trzeba zrobić sobie badania. Mój mąż więcej na te badania się nie zgłosił i ja już więcej też nie chodziłam do sądu, ponieważ wstydziłam się opowiadać już tych brudów, a wiedziałam, że nie bardzo mi pomogą. I wtedy zwróciłam się sama do Boga, zaufałam Bogu, zaczęłam się modlić tak, jak umiałam. Prosiłam Pana Boga o trzeźwość męża, każdą pielgrzymkę, którą gdzieś wybierałam się do Zawady, najczęściej roczne, coroczne były, w intencji trzeźwości, starałam się nie opuścić ani jednej. Modliłam się każdą drogę krzyżową, wszystkie moje modlitwy były w intencji trzeźwości. Tak bardzo uchwyciłam się Pana Boga, bo wiedziałam, że jeśli mi Pan Bóg nie pomoże, nikt mi nie pomoże. Kiedy dorosły moje dzieci, zaczęli pić i moi synowie. Jeżeli matki są, to wiedzą, jak bardzo boli serce matki, kiedy pije syn, kiedy pije dziecko, bo mąż to jeszcze tak jakoś nie za bardzo, ale syn To już jest coś strasznego. Tak bardzo bolałam, że moi synowie idą też na drogę, biorą tę samą drogę co mąż. Ale zaufałam Panu Bogu i modliłam się tak strasznie. Wiedziałam, że tak jak mówiłam, że jak Pan Bóg mi nie pomoże, to nikt mi nie pomoże. Godziłam się przyjąć ten krzyż pijaństwa, bo wiedziałam, że ten krzyż nie dźwigam sama, że Pan Jezus mi pomoże i jakoś będę trwała. Pamiętałam jako osoba wierząca, że przyrzekałam mężowi na dobre i na złe. Ile miałam koleżanek, tyle rad, abym puściła męża, zostawiła, ale jakoś to nie myślałam o takim czymś, no bo cóż, z dziećmi zostanę, kogo, jak będę wyglądać. I kiedy <clears throat> tak modliłam się, na drodze mojego syna Pan Bóg postawił trzeźwego alkoholika. I to właśnie pierwszy syn zaczął trzeźwieć. To zaczął chodzić do AA i przyszedł i powiedział mi: mamuś, ja chodzę na krucjatę wyzwolenia człowieka. Ja nie wiedziałam, co to jest krucjata wyzwolenia człowieka, bo nigdy o niej nie słyszałam. Dopiero pierwsza wiadomość to była od syna, że jest krucjata wyzwolenia człowieka. I ja wtedy jeszcze bardziej zaczęłam modlić się, wspierać mojego syna w jego trzeźwości. Razem z nim jeździłam na wszystkie pielgrzymki, uczęszczałam z nim wszędzie jego msze rocznicowe, które płaci co roku, aby świętować tę swoją trzeźwość. Nie opuściłam ani jednej. Razem z nim modliłam się, razem z nim chodziłam i wspierałam, nigdy mu nie przeszkadzałam. Jeśli nie umiałam mu pomóc, to i nie przeszkadzałam w jego trzeźwieniu. Podpisałam ja Krucjatę Wyzwolenia Człowieka 7 lat temu, już jest 8. rok. Ofiarowałam to w imię miłości dla człowieka, a także i dla Boga, bo tą trzeźwość ofiarowałam w intencji moich synów i mojego męża, aby mogli być trzeźwi. Zaczęłam się z nimi modlić i wiem, że modlitwy te zostały wysłuchane dość szybko, bo po roku czasu podpisania mojej krucjaty wyzwolenia człowieka, mój drugi syn też podpisuje krucjatę wyzwolenia człowieka, idąc do Zawady, i jesteśmy już we trójkę, a mój mąż jak pił, tak pije. Ale jakoś mi to lżej już było, bo już synowie byli trzeźwi i miałam w nich oparcie. Później mój mąż zachorował, 4 lata, 5 lat temu zachorował mój mąż na raka. I tu przestał przed samą śmiercią, rok czasu przed śmiercią mój mąż przestał pić i przestał palić. Ktoś powie, zachorował i nie pił, ale ludzie chorzy też piją. Piją i to bardzo piją, bo wtedy jeszcze bardziej są pogrążeni. Mój mąż przestał pić, zaczął Chodzić regularnie do komunii i do spowiedzi świętej. To, o co tak bardzo prosiliśmy Boga z moimi dziećmi, żeby mój syn nie umarł bez pojednania się z Bogiem, zostało wyproszone, bo ponieważ mój mąż co miesiąc chodził do spowiedzi, do Komunii Świętej i umarł zaopatrzony sakramentami świętymi. Ja do tej pory swoimi synami uczęszczam na krucjatę wyzwolenia człowieka, wspieram ich swoją modlitwą, gdzie na tej krucjacie rozważamy Słowo Boże, modlimy się wspólnie za siebie. Wiem, że bez wspólnoty byłoby mi bardzo trudno, bo wspólnota dodaje mi siły. Ja w wspólnocie Krucjaty Wyzwolenia Człowieka wiem, że mogę zadzwonić, za-SMS-ować do moich kolegów i koleżanek i one pomodlą się za mnie. Wiem, że razem wspólnie możemy modlić się za trzeźwych alkoholików, ale i także za tych, którym trudno się jest przyznać do swojej choroby. I za te wszystkie łaski, które otrzymałam, za krucjatę wyzwolenia człowieka, która daje mi siłę, chwała Panu.
Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Przez życie swe błądziłem progu i wyrządziłem tak wiele zła. Tak wiele bólu, cierpień i łez, nie wiedząc, gdzie drogi kres. Przegrałem życie, smutki, dramaty, z pogardą patrzy już cały świat. Stanąłem gdzieś w ciszy rozpaczy, pytając świat o życia sens. Czy jest ktoś, kto mnie miłuje? Czy jest ktoś, kto kocha mnie? Czy jest ktoś, kto poda dłoń? Bo jestem na życia dnie. Aż przyszedł dzień, w którym poznałem, Że życie me ma jakiś sens, a całe zło przygniatające mnie odeszło gdzieś, nie wiem gdzie. Me serce dzisiaj bije radośnie, na twarzy uśmiech każdego dnia. Wśród bliskich moich panuje miłość, a w oczach tamtych radość i łza. Bo jest ktoś, kto mnie miłuje, bo jest ktoś, kto kocha mnie, bo jest ktoś, kto podał dłoń, gdy byłem na życia dnie. To Jezus tak mnie miłuje, to Jezus tak kocha mnie, to Jezus, On podał dłoń, gdy byłem na życia dnie.
Jeden drugiego brzemiona noście i tak wypełniajcie prawo Chrystusowe. Na współczującego czekałem, ale go nie było. I na pocieszających, lecz ich nie znalazłem. I zmusili przechodzącego Szymona z Cyreny, aby dźwigał krzyż.
Szymon z Cyreny nie planował mieć udziału w dźwiganiu krzyża Zbawiciela. Ta stacja wciąż ma miejsce w naszym życiu. Wiele kobiet nawet nie pomyślało, że ich mąż będzie alkoholikiem. Tymczasem nierzadko stają przed bolesną rzeczywistością, kiedy przychodzi im dzielić wspólną drogę małżeństwa z osobą uzależnioną, z człowiekiem, który ich wspólne szczęście topi w butelce. Czy wystarczy im sił do dźwigania tego krzyża? Czy nie zwątpią? Chryste, proszę w imieniu wszystkich żon alkoholików, przyjmij ciężar ich życia. Niech Twoje spojrzenie uzdrowi ich trudną sytuację.
Któryś za nas cierpiał
Stacja szósta. Święta Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie,
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci, mnieście uczynili. Ja zaś jestem rybak, a nie człowiek. Pośmiewisko dla ludzi i wzgarda pospólstwa. Szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą. Wykrzywiają wargi i potrząsają głowami.
Przychodzę z krzyżem obojętności, która Cię bardzo rani. Twoja święta twarz oszpecona, pokryta pyłem, krwią. Święta Weronika to dostrzegła, odważnie przetarła się przed tłum i gestem miłości otarła chustą Twoją świętą twarz. Gdy zło, gdy alkoholizm, narkomania przybierają rozmiar plagi, powodzi, czy wolno mi być obojętnym i mówić, to mnie nie dotyczy? Tymczasem za pijaństwo i alkoholizm w naszych rodzinach, w naszej parafii odpowiedzialni jesteśmy wszyscy. Jedni za to, że rozpijają społeczeństwo, na tym się bogacąc, a inni za to, że nic nie robią, żeby temu złu zapobiec lub przerwać. Panie, Ty pozostawiłeś na chuście Weroniki ślad Twojej męki za każdego człowieka. Wyrwij z naszych serc obojętność wobec zła, jakie niesie alkoholizm.
Pan Jezus drugi raz upada pod ciężarem krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczy.